Ech, gdyby tylko dało się opóźnić zamknięcie tych drzwi. Co ja gadam? Da się, normalnie da się. I to bez żadnych modów. W odcinku Pułapki pokazywałem tak zwane perpetuum mobile. Tutaj robimy coś podobnego. Proch dołączamy do drzwi. No dobra, mamy już włączenie, ale trzeba jeszcze to wyłączyć, więc dołączamy przekaźniki do, do tłoku. Każdy z przekaźników opóźniamy maksymalnie. Jak sami widzieliście wcześniej, drzwi były otwarte przez około siedem sekund. Niestety, musimy czekać, aż tłok nie złoży się.